Słuchajcie, w swoim życiu odwiedziłem już lotnisk, no chyba ze sto. Może więcej, nie wiem, trudno jest mi powiedzieć, bo tyle latam, że nie jestem w stanie tego policzyć. Ale osobiście uważam, że to na Teneryfie, na którym teraz jesteśmy, bo to są dwa. A to się nazywa Sun, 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 jakoś tak. To chyba jedno z najładniejszych, na jakich do tej pory byłem. Pas startowy wzdłuż linii oceanu, linii brzegowej oceanu. Także zarówno lądując, jak i startując, można powiedzieć, że robi to wrażenie. Nie wiem, jeśli byliście na jakichś fajniejszych lotniskach, no wiem, no niektórzy mogą powiedzieć, że na Maderze, no Madera jest, no ale tam jest bardzo trudne lotnis-, lotnisko, także to jest też inny temat. Ale to jest, uważam, jedno z ładniejszych, na których byłem. Dajcie znać, czy byliście na ciekawszych i ładniejszych.